Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. W Nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę. Chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z Jego pełności wszyscy otrzymaliśmy łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Oto słowo Pańskie.
Siostry i bracia, czytamy dzisiaj ten wspaniały początek listu do Hebrajczyków. Bóg wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał do człowieka, bo rzeczywiście całe dzieje Izraela to Bóg mówiący do człowieka. Kiedy człowiek opuścił Boga przez grzech pierworodny, Bóg nigdy człowieka nie opuścił. Nie przestał człowieka kochać i zawsze człowieka szukał. Przecież całe dzieje Izraela to jest historia zbawienia wszystkich ludzi. Pismo Święte Starego Testamentu mówi o nas, często pokazując grzech, ale ponad wszystko mówi o Bogu, który nie przestaje szukać człowieka. Dlatego, że doświadczenie grzechu było dla człowieka potrzebne i dla Izraela, gdzie człowiek przekonywał się, że kiedy opuszcza Boga, wchodzi na drogi śmierci. Czy jak Izrael tracił wolność, wypędzany z ojczyzny, a Bóg zawsze podawał pomocną rękę, ratował człowieka z jego opresji, Izraela z niewoli, wydobywał z grzechów, przychodził z przebaczeniem i na nowo budował piękno człowieka. Wielokrotnie, na różne sposoby Bóg przemawiał. Również jak powie święty Paweł, że całe stworzenie, na które patrzymy, jest dziełem Boga, słowem Boga, przez które Bóg do nas mówi nieustannie. Gdy pomyślimy tylko nad tym, że człowiek, który jest tak mądry dzisiaj, inteligentny, tyle tajemnic świata poznał, tyle zdobyczy technicznych osiągnął, a nie doszedł nawet do początku wiedzy o wszechświecie i o całym stworzeniu. Dotyka zaledwie cząstki tego, co jest dziełem Boga. Bóg przemawia do nas przez dzieła stworzone. I Paweł powie, każdy człowiek może poznać Boga, gdy patrzy pokornie na dzieło stworzenia, które jest słowem Boga do nas. Ale ponad wszystko przemówił do nas przez Syna. Ponad wszystko. Czytamy dzisiaj, Chrystus jest odblask, odblaskiem chwały Ojca, odbiciem Jego istoty.
On dokuje, dokonuje oczyszczenia z grzechów. Zasiada po prawicy Ojca. Odblaskiem chwały Ojca. Jaki jest Bóg? Taki, jakim jest Chrystus. On jest obrazem Boga samego, bo jest Bogiem samym. To Bóg stał się człowiekiem i zstąpił na ziemię. Co nam objawia przez Boże Narodzenie? Ogromną bliskość. Jego narodzenie w szopie niemal domaga się z naszej strony troski, miłości, współczucia, chociaż Bóg tego nie potrzebuje. Ale potrzebujemy my, by nasze serce stało się wrażliwe i czułe. Byśmy na obecność Boga w postaci narodzonego dziecka odpowiedzieli wdzięcznością i miłością. A też patrząc na Dziewicę Maryję, na Józefa, na pasterzy, na mędrców, oddali Mu pokłon, uznając w Nim Boga samego. Chrystus jest obrazem Boga samego. Cała Ewangelia o tym mówi. Jego miłosierdzie dla grzeszników, Jego troska o biednych, Jego utożsamianie się z ostatnimi, Jego oczyszczanie trędowatych, otwieranie oczu niewidomym, wszystko, co chcemy, to wszystko ukazuje Boga, bo przez Chrystusa Bóg siebie nam ukazuje i czego od nas chce. Nie tylko miłości, ale tego, byśmy byli świadkami Jego miłości. Byśmy, adorując Go w żłobie, odchodzili jako ci, którzy będą mówić i głosić Jego miłość innym, którzy będą świadkami tej miłości. Potrzebujemy dzisiaj, żeby nasza wiara owocowała świadectwem. Dzisiaj przyszły, przyszły czasy, kiedy my ukrywamy swoją wiarę, jakby kryjemy ją w zaciszu domu, w swoim sercu, a trzeba dawać świadectwo na zewnątrz. W jaki sposób? Że będziemy żyć według nauki Boga na każdej płaszczyźnie życia. Bo Chrystus nam powiedział, jak mamy żyć. W małżeństwie budować Jego jedność i miłość. Troszczyć, troszczyć się o Jego trwałość. Okazywać sobie miłosierdzie, współczucie, dobroć, wdzięczność.
Wychowują dzieci, mówiąc im o Bogu, którego trzeba słuchać w życiu, przestrzegać Jego przykazań, bo to jest dla człowieka drogą zbawienia. W relacjach wzajemnych uczciwość, dobroć, miłosierdzie i często odważnie mówiąc, bo wierzę w Boga, bo moje życie kształtuje wiara, bo ja wiem, że przez Boga zostałem stworzony, w Chrystusie zbawiony i stanę przed Jego obliczem. I moje czyny będą przez Boga osądzone. Bóg do nas przemówił przez Syna, w Chrystusie też pokazując, jak wielki jest człowiek, jak wielką ma godność. Jest dzieckiem samego Boga, umiłowany przez Boga. I Bóg, znając naszą grzeszność, naszą słabość, przychodzi nam z pomocą, nie tylko przebaczać, ale budować w nas nową naturę, przemienioną przez łaskę Boga. Słyszeliśmy dzisiaj, otrzymaliśmy od Chrystusa łaskę po łasce. Łaskę po łasce. Słowo stało się ciałem, zamieszkało wśród nas i oglądaliśmy Jego chwałę. Świat stał się przez to Słowo, ale świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Prorok Izajasz powie, wół i osioł rozpoznaje swojego Pana, a człowiek na niczym się nie zna. Swojego Pana nie rozpoznaje. Ale dalej, wszystkim tym, którzy przyjęli to słowo, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Po to przychodzi Chrystus, byśmy się stali dziećmi Bożymi. Moi drodzy, z całej tej wdzięczności na to, jako odpowiedź na to, co Bóg dla nas uczynił, człowiek powinien całym sercem wyrywać się do Boga, na Eucharystię, do sakramentów, na modlitwę, by słuchać Jego słowa, by ciągle tę miłość przyjmować, zgłębiać, żyć nią. To jest relacja, którą wyzwalać ma w nas Boże Narodzenie. To dziecko złożone w żłobie, by w naszych sercach była prawdziwa miłość, współczucie i świadomość, że to my potrzebujemy przyjąć Boga w swoje życie. Bo tym, którzy przyjęli to słowo, dało moc, aby stali się dziećmi Bożymi. Niech to Boże Narodzenie ożywi naszą wiarę i naszą miłość. Chrystus niech będzie światłem naszego życia i mocą, która nas przemienia i zbawia. Amen.